Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy vlogmas dzień 17. Ja odzywam się do Was tak jak codziennie przed samym wyjściem do pracy. Ubieram buty i idę na autobus, ponieważ zostawiam dzisiaj Adamowi auto, żeby coś tam pozałatwiał, żeby pojechał nam po lampki, <laughs> tak żebyśmy mogli dzisiaj wreszcie ubrać choinkę. <laughs> Bo skończyłoby się na tym, że ta choinka by taka pusta stała aż do któregoś stycznia. Jestem strasznie niewyspana, nie wiem, nie umiałam jakoś zasnąć, a jak już zasnęłam, to praktycznie budzik mi zadzwonił i będę musiała chyba wziąć jakąś tabletkę przeciwbólową, bo moja głowa pęka. <laughs> Dobra, kochani, ubieram buty i lecę na przystanek. Matko, te dni wyglądają tak samo. Jesteśmy właśnie w sklepie i szukamy lampek. <laughs> Ale wzięłam jeszcze takie fajne te wstążki, żeby do bombek powkładać i żeby móc je tak powiesić ze wstążkami. A co? Dobra, idę szukać lampek, bo Adam już jedne kupił, ale sądzę, że to będzie za mało. Kupiliśmy lampki, tam możecie widzieć Adama, który teraz to po prostu zarzucił na choinkę. Tak wygląda strojenie choinki według Adama. I nara, jolo! <laughs> Dobra, to bierzemy się teraz za strojenie, a ja w międzyczasie robię też obiad, tak?
No.
Dobrze.
O! Zaraz coś musimy.
<laughs> Słuchajcie, tak, choinka już jest ubrana. Tam jakieś głupoty lecą, no ale mniejsza z tym. W każdym razie choinka jest ubrana i nie mamy szpica, to znaczy nie mamy, to na to się mówi szpic, czy jakoś inaczej. W każdym razie nie mamy tej gwiazdy na <laughs> samej górze, ponieważ to, co kupiłam, okazuje się, że to jest ozdoba, którą można postawić. <laughs> Oczywiście musiał być jakiś fuck up. W każdym razie ja już pochowałam wszystkie kartony, zaraz je zniosę do komórki. Adam robi nam lampę w łazience.
Zobaczymy. I tutaj w sypialni, nie wiem, czy będziecie widzieli, powiesiłam lampki przy oknie, także jest tak nastrojowo, tak ładnie, tak świątecznie. No i jest ekstra. Teraz tylko jeszcze to poogarniać i będzie. Ojej, jaka jestem prześwietlona. <laughs> Dobra, okej. To ja odezwę się do Was później. Jo, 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 jo. <laughs> Tak, jedziemy właśnie do kina, jest 21, nie, jest 20:57, więc seans reklamy powinny zacząć się za 3 minuty. Nie lubimy się spóźniać, no ale jakoś tak myślałam, że zdążymy na 19:10, ale... Także postaram się, powiem Wam, co myślimy o tym filmie. Powiemy Wam, nie powiem Wam, tylko powiemy Wam. No i mam nadzieję, że te wszystkie ochy i jachy, które czytałam i słyszałam, będą na ekranie dzisiaj. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy vlogmas dzień 18. Przepraszam najmocniej, że ja się wczoraj do Was już nie odzywałam, ale wróciliśmy dość późno z kina i niestety byłam tak zmęczona, że nawet nie otworzyłam kalendarza adwentowych, nie powiedziałam Wam, co sądzimy o filmie, nic kompletnie, po prostu oczy mi się same zamykały, więc stwierdziłam, że to nie ma sensu, ponieważ na filmiku będę wyglądała tak. <laughs> I nic racjonalnego nie umiałam powiedzieć, bo Adam się mnie coś zapytał, a ja... <laughs> Dosłownie stojąc i praktycznie, no nic kompletnie. Także kochani, odezwę się do Was po pracy, ponieważ teraz szybko się zwijam i jadę do pracy. Dzisiaj troszeczkę sobie wyłączyłam budzik wcześniej i troszeczkę za długo poleżałam, także no, muszę się bardzo, bardzo spieszyć, żeby zdążyć, więc ja też się rozgadywać nie będę. No i niestety też będę musiała połączyć dwa vlogmasy w jeden, czyli vlogmas wczoraj i vlogmas dzisiaj. Nie dam rady dzisiaj zmontować vlogmasa, to znaczy chciałam go wczoraj zmontować, ale niestety nie dam rady. Dzisiaj też jak wrócę z pracy, to chciałam nagrać filmik, także no nie wiem, co musiałabym zrobić, żeby po prostu jakoś cofnąć czas i zmontować tego vlogmasa. Także mam nadzieję, że nie będziecie źli. Ja jeszcze napiszę sprostowanie na Instastory teraz i na YouTubie. <laughs> Wy jak już to oglądacie, to już to czytaliście. Ale tak, chciałam jeszcze tylko zaznaczyć, że wszystkie informacje na temat vlogmasów i tak dalej też się pojawiają na Instagramie. Mała reklama. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dobrze, kochani, słuchajcie, to ja ubieram buty i wczoraj sobie z komórki wyciągnęłam moje trekkingi, które są wygodne, bo wczoraj trapery, jak szłam szybko, tak mnie obdarły, <laughs> że mam takie ranki na piętach, no nic. Dobrze, kochani, to w takim razie ja się zbieram i odezwę się do Was później.
Now I
Nie odzywałam się do Was, przyszłam z pracy jakieś... No nie policzę tego. Miałam się odezwać od razu, jak wrócę z pracy, ale niestety jak wróciłam z pracy, to położyłam się na kanapie i zasnęłam. I wstałam o 20:40. Ale widocznie było mi to potrzebne, widocznie musiałam odpocząć, musiałam zregenerować siły. W międzyczasie zdążył Adam wrócić, więc jest już Adam. I teraz możemy Wam też powiedzieć, co sądzimy o filmie Na noże. Wczoraj byliśmy w kinie. Jeżeli chodzi o sam film, to ja bardzo polecam, bardzo mi się podobał i w ogóle uważam, że postacie, które zostały tam wykreowane, bardzo przypominają mi w ogóle zawsze bohaterów powieści Agaty Christie. W ogóle sposób kręcenia i całej scenografii też nawiązywał właśnie do takiego klasycznego kryminału. Bardzo fajnie zarysowana ta zagadka kryminalna. Jednak muszę Wam to powiedzieć. Adam, ty się kapnąłeś, że ta osoba będzie odpowiedzialna za to, czy nie? Adam się nie domyślił i z tego, co czytam komentarze, dla wielu osób to było też zaskoczenie. A ja Wam muszę powiedzieć, że po pierwszych kilku minutach już wiedziałam, kto będzie, to znaczy nie wiedziałam, że to się tak potoczy. To nie jest tak, że odkryłam od razu całą fabułę i w ogóle. Tak w ogóle to przepraszam, ale nie mam tutaj kreseczki, także mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało. <laughs> Nie sądziłam, że to wszystko potoczy się tak, a nie inaczej, ale wiedziałam, że ta osoba będzie odpowiedzialna w jakimś tam stopniu, prawdopodobnie większym, za morderstwo. Więc nic więcej Wam nie powiem. Mogę tylko dodać jeszcze, że zrozumiałam to po jednym zdaniu. To znaczy padło jedno słowo i ja wiedziałam, że aha, to już jestem w domu. <laughs> Nie wiem, skąd to wiedziałam, nie chcę się tutaj chwalić, ale Adam może potwierdzić, że w kinie powiedziałam mu, że ta osoba będzie zaangażowana. Nic więcej nie mówię. I jak oceniamy? Adam, ty ile mówiłeś? Na 10?
Takie 7,5, 8.
7,5, 8 na 10 i ja mówię 7 na 10, ale uważam, że jeżeli lubicie właśnie takie kino kryminalne w rozrywkowo dobrym guście, tak bym to mogła określić. W każdym razie jest to fajne kino. Wydaje mi się, że jeżeli wejdziecie cali w tą fabułę, to będzie to naprawdę wybitna zabawa. Także no, a przede wszystkim mnie się podobała rola Daniela Craiga. On jest tam tak przerysowany, jest tak wspaniały, no wykreował postać detektywa perfekto. <laughs> No a z takich nowinek jeszcze kinowych, to w kinach są Gwiezdne Wojny i ja dzisiaj przelatując Facebooka przeczytałam największy spoiler świata. Jakby mnie to kompletnie nie przeszkadza, chociaż troszeczkę się wkurzyłam, bo jednak chciałam najpierw iść do kina, ale potem tak sobie stwierdziłam, że przecież tak czy siak będę się świetnie bawiła. Dajcie znać, czy byliście już na Gwiezdnych Wojnach, nie piszcie żadnych spoilerów, błagam was, bo mnie to może nie przeszkadza, ale uważam, że innym może to przeszkadzać.
Tylko dajcie znać, czy byliście już na Gwiezdnych Wojnach, czy podobała Wam się ostatnia część, czy w ogóle wybieracie się, czy lubicie Gwiezdne Wojny. Może być tutaj otwarty wątek Gwiezdnych Wojen w komentarzach, możecie pisać do woli, jestem otwarta na wszystkie komentarze z tym związane. Dobra, to w takim razie tak. Przyszła do mnie paczka, ponieważ ostatnio wygrałam konkurs na stronie Różowej Fabryki na Instagramie. Na dole znajdziecie link w opisie. I tak się cieszę, ponieważ no dawno nic nie wygrałam. Nie jestem osobą, która często coś wygrywa i wzięłam tak udział w tym konkursie, ponieważ mam książki Elżbiety Cherezińskiej i właśnie ten ostatni tom nie kupiłam na targach książki, jakoś tak była duża kolejka do podpisu i mówię, a może przy następnych targach zakupię, albo zakupię na stronie taniej książki i dopiero na targach przywiozę do podpisu, na następnych targach przyniosę do podpisu. No to i zobaczyłam, że właśnie na stronie Różowa Fabryka jest konkurs, gdzie można wygrać książkę, ostatnią książkę Elżbiety Cherezińskiej z autografem autorki. Mówię, a napiszę komentarz, wezmę udział w rozdaniu i wygrałam. W ogóle o tym zapomniałam, ponieważ no, ten konkurs był jakoś na początku grudnia, pod koniec listopada i dopiero teraz niedawno były wyniki. No także ekstra cieszę się, zaraz Wam pokażę, ponieważ taki duży karton przyszedł, więc zaraz zrobię unboxing tej nagrody. Co jeszcze? Aha, Adam kupił szpic. Tutaj jest. <laughs> Adam kupił szpic, więc zaraz go ubiorę na choinkę. Chociaż te kokardki też się ładnie prezentują, nie mogę narzekać. Aha, jeszcze do mnie kartka przyszła. I wiem, od kogo to jest kartka, ale w każdym razie zaraz Wam też tę kartkę otworzę i pokażę. I otworzę kalendarz adwentowy, bo od wczoraj nie otwierałam kalendarza adwentowych. <laughs>
Hasn't read. Now I think I'll.
Dobrze, słuchajcie, tutaj jest paczka, także otwieram. Adam bawi się za operatora, zatrudniłam go. Umowę, Adaś, dostaniesz później. A. <gasps> No nie wierzę. No po prostu miała być tylko książka. O, ja cię kręcę, ale piękna jest ta poduszka. Słuchajcie, tutaj jest książka. Ojej, Różowa Fabryka. Zobaczcie, tutaj jest kartka. Życzymy samych cudownych lekturek. Różowa Fabryka. Ja. <laughs> Ojejku. Czekajcie, otworzę to. Ja właśnie tak się dziwiłam, czemu taki duży karton do jednej książki? On po prostu no... Ale piękne. No i patrzymy, co tutaj jeszcze jest. Misiu. Jej. Świeczka. Dobrze widzę? Dobrze. Świeca naturalna, 100% natural wax. Czas palenia około 6 godzin. Balonowa królewna. O ja.
O ja, Adaś, chcesz powąchać? <laughs> Ale ładnie pachnie. Bombka! Jej, słuchajcie, zaraz tę bombkę powieszę normalnie. I czekolada, i go... No, po prostu... Ja cię kręcę. <laughs> Zobaczcie, czekolada, bombka, czekolada do picia i po prostu jeszcze poduszka. Tutaj macie różową fabrykę. Ja te poduszki w ogóle widziałam na targach, ale bałam się, ponieważ ja miałam małą torbę. W tym roku wzięłam małą walizkę i mówię, no nie zabiorę się, wezmę na następnych targach, kupię albo zamówię, ponieważ mam już w ogóle te, jak nazywałem, pokrowce na książki. I po prostu jestem mega zadowolona, no a poduszka jaka piękna. O ja, jaka słodka. <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. <laughs> Zobaczcie, co leci.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep.
Tak jak mówiłam, ja kiedyś na jednym book haulu z targów książki pokazywałam, że mam też takie futerały na książki i one są naprawdę świetnie zrobione. Ten jest akurat twardszy, ten jest troszeczkę miększy, ale książki się tutaj spokojnie mieszczą. Genialne są w ogóle te kieszonki, gdzie możecie sobie powkładać, nie wiem, bilet, zakładki. Ja to najczęściej właśnie trzymam bilety i zakładki, ale wiadomo, można też jakieś notatki. I ja mam dwa akurat futerały na książki. Jeden to jest właśnie taki wzór folklorystyczny, z racji tego, że ja uwielbiam wszystko, co związane z folklorem, z mitologią słowiańską i tak dalej. A drugi mam taki bardziej nawiązujący, to znaczy mnie się tak to kojarzy, do Sherlocka, do kryminałów, jest to taka właśnie angielska krata. No i uwielbiam jeden i drugi futerał i one są po prostu niezniszczalne, przede wszystkim książki się przez to też nie niszczą, więc taki futerał i książkę można na spokojnie włożyć do plecaka. Tutaj jeszcze znalazłam, bo miałam włożoną <laughs> jako zakładkę w środku z różowej fabryki. No i teraz dodatkowo jeszcze przepiękna poducha, Boże, ale po prostu no Natalia tak trafiła z kolorami i przepiękna, i mięta, i róż, i czerń, no cudowne. Tam jeszcze mam sówkę, którą dostałam od Adama kilka lat temu, więc ona już nie jest w idealnym stanie, ale mam do niej sentyment i bardzo ją lubię, więc teraz sówka doczeka się koleżanki i teraz będę razem z nimi spała. A co? <laughs> Boże, przepiękne to jest, dziękuję. Przepraszam, ja się tak wszystkim zawsze jaram, ale tak się cieszę. Naprawdę jest mi tak miło, super. Dziękuję jeszcze raz. Tak, miałam rację, kartka przyszła od Marty Myry Kruszynki. Jest przepiękna. Boziu, Jaka cudna. Tutaj w środku są życzenia, więc nie będę wam pokazywała, ale zobaczcie, jaka jest przepiękna ta kartka. Zaraz sobie ją powiesimy z Adaśkiem na lodówce i będzie taki motyw świąteczny tutaj. Tak w ogóle to ja też musiałabym dzisiaj wypisać najlepiej kartki. To jest całkiem dobry pomysł. Ale zanim to zrobię, to słuchajcie, otworzymy kalendarze adwentowe. O, Adaś, będziesz tłem do mojego kalendarza. Wczoraj był 17. To jest tutaj. Jej, domek. Chcesz, Adaś? Czekoladkę?
Nie, dziękuję.
A tutaj jest 18. I tutaj jest but. Widziałeś jaki śmieszny but? A, nie umiem go wyciągnąć. No to chcesz?
C.
Trzymaj. I w środku jest bałwanek, a tutaj w środku jest fragment choinki. I teraz idę po Harry'ego Pottera. Okej, to teraz idziemy tak do numeru 17. Raz. Wow, już wiem, kto to jest. <laughs> I numer 18. Nie patrzę i zaraz wam pokażę. Jak mogliście widzieć, jest profesor Dumbledore, jest przewspaniały, bardzo dobrze zrobiona jest ta figurka. Jest naprawdę przepiękna, jestem zachwycona. Ale niestety mój Cedric chciał się chyba zamienić w Harry'ego Pottera, ponieważ ma znamię na czole. Tak. Czyli kolejny Funko Pop, który jest w jakiś tam sposób uszkodzony. Niestety. Dobrze, także odkładam ich do okienek. Chyba że Adaś chcesz zobaczyć.
Hej.
Proszę. Tutaj masz Cedrika. Także Adaś zobaczy. Ja idę wyrzucić.
A czemu Cedric ma coś znaczy na...
No nie wiem, czy on ma coś na czole. Chciał chyba się zamienić w Harry'ego Pottera.
A ty to czyścisz?
Nie, bo to jest nie brudne, tylko to jest rysa chyba, nie? I co, Adaś?
To jest farba jakaś.
Aha. Czyli da się to zdrapać?
No, nie radziłbym może, że uszkodziłby.
No, szkoda. Ale Dumbledore jest fajny. Daj mi. No, dobrze, także chowię. Tutaj Dumbledore i tutaj Cedric. Pyk, pyk. Jeszcze nie było Hermiony. Mam nadzieję, że w którymś z tych okienek będzie Hermiona. Tutaj. Ok, zamykamy i tak prezentują się Funko Popy.
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't
Ok, wszystkie kartki już pochowane. Muszę teraz wypisać koperty i może uda mi się jutro je wysłać. Zrobiłam błąd tylko w jednej kartce, więc tak jak na mnie to jest sukces ogromny. <laughs> Niestety ta kartka będzie na ozdobę, kopertę wezmę i jutro dokupię jeszcze dwie kartki, bo są mi potrzebne jeszcze dwie, bo źle policzyłam. No i co? Teraz wypisuję i jutro kupię znaczki i wypiszę resztę.
striking 12 when I'm Fast asleep. Down the chimney broad and black.
Okej, jest przed godziną pierwszą, także ja już idę się umyć z racji tego, że spałam sporo po południu. Nie jestem aż tak śpiąca, ale tak zaraz się będę kładła. Powiesiłam pranie i tak ładnie mi pachnie. <laughs> Słuchajcie, chciałam wam przeczytać fragment Wiedźmina. Nie będzie to żaden spoiler, po prostu chcę wam go przeczytać, ponieważ staram się tu ostatnio wam serwować jakieś ładne cytaty. I tak sobie o tym fragmencie przypomniałam. Tak będzie mi chyba łatwiej, ale jest mega ciemno. Nie, jest okej. Uwaga, cytuję. Ludzie, Geralt odwrócił głowę, lubią wymyślać potwory i potworności. Sami sobie wydają się wtedy mniej potworni, gdy piją na umór, oszukują, kradną, leją żonę lejcami, morzą głodem babkę staruszkę, tłuką siekierą schwytanego w paści lisa lub szpikują strzałami ostatniego pozostałego na świecie jednorożca. Lubią myśleć, że jednak potworniejsza od nich jest mora wchodząca do chat o brzasku, wtedy jakoś lżej im się robi na sercu i łatwiej im żyć. Tak, możecie powiedzieć, czy się z tym zgadzacie, czy też nie. Nie mogę doczekać Wiedźmin za... No właściwie dzisiaj już jest 19, więc za dzień. My będziemy z Adamem oczywiście oglądali. Aha, i chciałam wam jeszcze powiedzieć, że przed chwilą kupiłam bilety na jutrzejszy pokaz Gwiezdnych Wojen o 20:40, więc z Adamem zobaczymy jeszcze przed świętami Gwiezdne Wojny. Wprawdzie nie w IMAXie i nie w 3D, ale jakby jakoś na tej części nam nie zależy, żeby zobaczyć to. To znaczy zawsze nam zależy, żeby iść na takie filmy, które są bardzo naszpikowane efektami specjalnymi na 3D do IMAXu, ale stwierdziliśmy, że chcemy po prostu już jakby być wolni od tej strefy no spoilers, <laughs> więc stwierdziliśmy, że po prostu chcemy iść do kina, a o dziwo było bardzo dużo wolnych miejsc. Naprawdę. Pamiętam, że na drugą część to był duży, duży problem, żeby po prostu gdzieś tam znaleźć jakieś fajne miejsce i pamiętam, że było jak na studiach, że normalnie w pewnym momencie się cały system Cinema City zawiesił. <laughs>
Bring to me, tell me if you can.
Dobrze, także kochani, ja będę się już z wami żegnała. Chciałam wam tylko jeszcze powiedzieć, że prawdopodobnie jutrzejszy vlogmas, tak, jutrzejszy vlogmas też będzie połączony z 2 dni, ponieważ w czwartek zawsze pracuję do godziny 18. No i nie jestem w stanie zbyt wiele nagrać, nie jestem też w stanie to szybko zmontować, więc prawdopodobnie vlogmas z czwartku i piątku będzie połączony i pojawi się dopiero w sobotę. Ja postaram się też nagrać tak, do którego ostatnio byłam nominowana, żeby film mógł się pojawić w niedzielę, ponieważ ja w sobotę będę szła na urodziny i na Friendsmas, <laughs> tak nazwaliśmy to z przyjaciółmi, więc nie będę miała jak nagrać, jak zmontować kolejnych vlogmasów, także teraz będzie taka seria podwójnych vlogmasów. I ja zawsze staram się zostawiać informacje w zakładce społeczności na YouTubie, Czy pojawi się vlogmas, czy się nie pojawi, czy będzie z 2 dni, czy z jednego, tak żebyście też wiedzieli z wyprzedzeniem. Najczęściej są to informacje umieszczane tego samego dnia, ale też informuję na Instagramie, także jak coś, to zachęcam do zaobserwowania, a jeżeli nie chcecie obserwować mnie na Instagramie, to tak jak mówię, na YouTubie w zakładce społeczności tam możecie wziąć, tam się pojawiają informacje, czy vlogmas będzie, czy też nie. Dobrze, także to chyba wszystko. Dziękuję Wam najmocniej za oglądanie, za wspólnie spędzenie tych 2 dni i mam nadzieję do zobaczenia w sobotę. Pa!
Dear Santa Claus, what you think is best.